I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against
Siemano, kulesiątka. Słuchajcie, dzisiaj będę trochę czytał, żeby to miało ręce i nogi. Zrobiłem sobie scenariusz specjalny, wiecie. Ale sam to zrobiłem. Słuchajcie, dzisiaj mam dla Was sporo nowości z naszych akwariów i terrariów. Będzie, słuchajcie, o zmianach w sprzęcie, nowych mieszkańcach i porządkach, które udało nam się ogarnąć. Na końcu zaproszę Was do głosowania na to, o którym akwarium opowiemy w następnym vlogasku. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, abyśmy zrobili porządne podsumowanie 1440, czy 720, czy może 1100 z czanami, a może nowych 180 litrów Ani, a może chcecie pogadać o terrarium. Zapraszam serdecznie do dyskusji w komentarzach. Będzie mi łatwiej wybrać temat następnej rozmowy. Słuchajcie, jak widzicie, udało nam się wymienić stolik pod akwarium. Powód był prosty. Musieliśmy szybko się pozbywać poprzedniego stolika. Był on po prostu z papieru. O ile, że tak powiem, wiecie, na niektórych ikeowskich meblach można stawiać pewne rzeczy, o tyle tutaj jest po pierwsze lekki spadek, a tamten stolik był tylko na czterech nogach i jakoś niebezpiecznie zaczynał mi odjeżdżać, więc ten stolik żeśmy musieli się go pozbyć. To jest, słuchajcie, stelaż spod baniaka, w którym ostatnio był Albert, a które kiedyś mieliśmy na samym początku w Kukarsie. Zobaczcie, to jest moja produkcja, tu to jest, rozumiecie? Profi, nie to co tutaj, no ale już dobra.
Następne jak będę robił, zrobię po swojemu. Ledwo go żeśmy podnieśli, jest dużo cięższy od tego. No ale co? Dało nam to. Raz, że stabilnie, to teraz tu to nie ma opcji, żeby coś się z tym w ogóle działo. Ten stelaż nie ma nóg, nie ma prawa się zgiąć, nic z nim nie ma prawa się stać. Można samochodem, na tym mogę postawić w ogóle samochód i lęków zero. To w ogóle nie ma o czym mówić. Kuleś konstruktor sam konstruował. To jest najpewniejsza rzecz w tym fishroomie. Cały dom mogę na nim postawić, serio. Mieliśmy tam miejsce na dole, a te terraria były wszędzie, a tu nie ma jak wyciągnąć nóg. Jeszcze wiecie, jak mamy dwa psy, no to w ogóle już nie ma gdzie wyciągnąć nóg, bo Bolek leży, robi jako dywan, Bronka tak samo i jest naprawdę ciężko, więc tam, gdzie teraz wy stoicie, mamy krzesełka normalnie, możemy sobie patrzeć na to, co i wy teraz widzicie. Jest nam zupełnie luźniej, aczkolwiek muszę sobie jakiś stoliczek na kawuśkę skombinować, bo na razie korzystamy ze stolika taboretu z kuchni. No takie rozwiązanie tymczasowe, ale wiecie, ważne, żeby sobie radzić. No co to dało? Jest to wszystko dużo bardziej uporządkowane, słuchajcie, mniej kabli dookoła, bo wszystkie przewody oczywiście tam widać i wcale nie zamierzam ich za mocno chować, bo lubię mieć dostęp bezpośredni. To nie ma być też tak aż bardzo sterylnie, ale chyba nie jest źle, co? No. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się po przemeblowaniu podoba. No nam za nią bardzo jesteśmy wręcz zachwyceni. Tak jak mówię, zrobiło się tu troszkę więcej miejsca, mogą usiąść 4 osoby, a nie dwie. A na tym też mi zależało, bo czasami wpadają goście i akwarystycznie chciałbym z nimi tu posiedzieć, pogadać, słuchajcie. Także to jedno z fajniejszych zmian, jaką tutaj zrobiliśmy. Pomijam, no, że mówię, że jest pewność. Przestawiliśmy te terraria, słuchajcie. Udało nam się to lepiej rozplanować. Troszkę mi jest wygodniej niż w tamtym miejscu, natomiast no szkoda, że jest ta poprzeczka. Myślałem, żeby ją wyciąć, ale później stwierdziłem, że kula przecież nigdy nie wiadomo, kiedy ty na ten zbiornik postawisz, ten, który był, czyli te 350 litrów, więc nie ma co osłabiać. Tu sobie radzę, szybki się przesuwają, widać też jest zdecydowanie dobrze. Jak już jesteśmy przy terrariach, to udało nam się wczoraj wreszcie znaleźć trochę czasu, żeby sobie na spokojnie gdzieś pojechać i pojechaliśmy sobie do Neona Zoo na nową miejscówę. No sporo większy, myślę, że dwu, a nawet trzykrotnie większe miejsce niż poprzednie. Udało nam się pogadać z właścicielem, z pracownikiem, bardzo fajni ludzie, serdecznie Was, kochani, pozdrawiamy. Zrobiliśmy już u Was mnóstwo zakupów i za każdym razem są one udane. Tym razem przywieźliśmy 4 kraby Geosesarma i przywieźliśmy, a właściwie Ania sobie przywiozła, jak widzicie za mną, bojowniki, bo są tu też oczywiście gupiki w ribonie, ale są też bojowniki. Jest tu jeden samiec, taki, ja się śmieję, że księciunio w białych szatach na białym koniu, może uda mi się go gdzieś złapać. Są 4 chyba, czy 3 białe samiczki, jedna taka bardziej dzikus, o tam sobie płynie z tyłu, ja postaram się Wam porobić zbliżenia, i chyba dwie takie niemieckie. No, nasza Angela oczywiście Dobrze, że na odległość rozmawialiśmy, bo mało mnie nie palnęła kijem po łbie, bo ja stary akwarysta, słuchajcie, amator. Ostatni raz bojowniki to miałem chyba w 2000 roku, bo dawno, dawno temu. No i mnie to uczono, że wiecie, albo sam samiec, a jak już chcemy samca i samicę, no to tych samic musi być kilka, czyli tak zwany harem. Ponoć haremów już się nie stosuje. Ponoć w tej hodowli bojownika zaszło wiele, wiele zmian, więc no cóż, jak zaszło wiele, wiele zmian, no to muszą się do tych zmian, słuchajcie, douczyć, no i zajrzeć tam do Angeli na stronę. Podkleję Wam link na pewno do tego, co Angela produkuje, żebyście sobie też mogli poczytać. Bardzo fajna stronka, polecam. Tu też wklejam, mam nadzieję, że nie zapomnę. Kula. Think, think, what you doing? Więc no tak to się, słuchajcie, skończyło. No mamy bojowniczki. Tu miało być w ogóle kiedyś, ponieważ to akwarium jest bardzo niskie, a dosyć spore dno ma, to ja tu zawsze chciałem zrobić ryżowisko. Miałem taką myśl, ale dostaliśmy te rośliny przeprosinowe z rośliny akwariowe. Serdecznie polecam. Pozdrawiam. Czy polecam, to ja już się boję, bo zaraz znowu na mnie nakrzyczą internauci i widzowie, ale pozdrawiam. Jak widzicie, rośliny rosną. Z mojej winy troszkę coś znowu tutaj stanęło, ale zrobiliśmy również ładny porządek z oświetleniem. Jest jedna lampa, jest ta lampa, którą tam widzicie z tyłu i porozkładaliśmy te lampy Aquaela. No, zaczyna tutaj coś z tyłu rosnąć, nowe te tasik, już nie pamiętam co to było, zaczynają puszczać nowe liście. Także nie jest, słuchajcie, najgorzej. Mam nadzieję, że lepiej puszczą, a jak nie, to w lato się zrobi następny akwarium. Kto bogatemu zabroni, słuchajcie. Także mamy nowe bojownika i bojowniczki. Mamy, słuchajcie, krabiczki. Także coś zawsze to nowego. Wiecie, zawsze coś się możemy jarać. Krabów dokupiliśmy 4, bo tu coś nam albo się troszkę populacja sama z siebie zmniejszyła, albo no w każdym razie wydawało mi się mniej, a poza tym stwierdziłem, że a to i tak będę robił większe. Wiecie, no to tak, pojechać do sklepu i nic nie kupić, no to jak to tak, jakby nie pojechać. Porządki z oświetleniem. Zrobiliśmy nie tylko porządki takie, jak tutaj widzicie, ale zrobiliśmy też porządek z czasem oświetlenia, ponieważ tu tak było poustawiane to wszystko, że migało na przemian. Był też tego jeden powód. Ja zawsze powtarzam, że ryby powinny mieć światło nocne, tak zwany księżyc w pełni, <laughs> mówiąc krótko, a przynajmniej ten księżyc powinien się świecić jak w momencie, gdy gasną te główne światła. O co chodzi? Już tu się przekonałem, a kiedyś Podpowiedział mi ten patent stary, stary akwarysta, że płochliwe ryby przy takim nagłym, raptownym zgaszeniu światła do pełnej ciemności potrafią wyskakiwać z baniaka, szczególnie przykrytego, potrafią wpaść w panikę, wiecie, gdzieś na noc muszą się schować. Normalnie światło to powinno się ściemniać. I ci, którzy mają ściemniacz, mają to najlepiej rozwiązane jak się da. Natomiast jeśli takiego ściemniacza nie mamy, to ja zastosowałem tutaj, słuchajcie, akurat na ten moment ona jest przymocowana z frontu, bo myślałem, że będzie mocniej świeciła, ale świeci dość mizernie ten neon. Zrobiłem sobie oczywiście takie uchwyty na drukarce 3D, żeby to fajnie wyglądało. Już Wam to włączę, słuchajcie, żebyście też mogli zobaczyć, co ja do Was gadam. O co chodzi z tym światełkiem? Ano chodzi o to, że ono się... Chodzi o to, że ono się zapala 15 minut przed zgaszeniem tych głównych dużych lamp i wszystkiego tutaj. I ono robi, słuchajcie, za taki... Teraz to wydaje się, że ono w ogóle nie świeci, ale wieczorem naprawdę daje sporo światła takiego rozproszonego. I te ryby nie walą w panice po ścianach, nie wyskakują z akwarium w panice, tak, nie znajdujemy ryb. Gararufy często pytacie, czy mi te ryby właśnie nie wyskakują. No mi nie wyskakują, stosuję ten patent, tylko wcześniej to było rozwiązane, że zamiast tej listwy ostatnio gasiły się terraria. Przed nim gasiły się akwarium Ani. Tam wcześniej jest jeszcze lampa z gupikami, do której zaraz dojdziemy i też, wiecie, tak mi to migało, jak siedziałem wieczorem, to mnie to trochę wkurzało, więc wszystko jest już uporządkowane, wszystko gaśnie się w tym samym momencie. Oczywiście najpierw zapala się ta dioda LED, ten neon LED. Muszę tam jeszcze zrobić porządek z kabelkami i też nie wiem, czy nie dam go do tyłu, bo tu mnie trochę drażni, przeszkadza mi, że tak powiem, w czyszczeniu baniaka, robieniu jakiejś operacji. Natomiast fajnie po szybie, szyba się podświetla tu na dole, nie wiem, czy widzicie, i daje to taki fajny pasek. Może spróbuję, słuchajcie, dla jaj wam wyłączyć. Słuchajcie, te... O, widzicie? I tu się robi taki paseczek niebieskiego. Brzanki Schweinschwelda nie skaczą. Tak to wygląda. Przy okazji ostatnio przyuważyłem filmik u Luigi Kramp. Polecam serdecznie kanał i kolegę. Miał taką lampkę LEDową, która daje punktowe światło. Ja takiej szukałem bardzo długo. Dzięki za linka, stary, to rozwiąże mi tu wszystkie problemy, bo wszystkie są troszkę inaczej skonstruowane, a mi zależało na tej soczewce, którą u Ciebie możemy obserwować. Co tam jeszcze, słuchajcie, u nas w tym naszym vlogasku?
No cóż, podsumujmy to troszkę. 1440, słuchajcie, powoli schodzi nam ta zielenica po tych naszych eksperymentach z nawożeniem. Nie jest najgorzej. Niestety jeden ze ślimaków, którego imienia w internecie, wiecie, nie można wymieniać głośno, postanowił salwować się ucieczką z Korei Północnej do Południowej. No i przypłacił tą ucieczkę życiem. Znaleźliśmy go niestety za późno. Nie dało się go uratować. No taka sytuacja. Rośliny stoją jak zaklęte moim zdaniem. Ania mówi, że rosną, mi nie rosną, ale słuchajcie, za pewnie w poniedziałek, bo już czekam od 5 chyba czy 6 dni na zamówienie z Plantyki, przyjdą gąbki, tam jeszcze media filtracyjne i co? I sobie wymienimy to w sampie, żeby nam to lepiej hulało. Wtedy zrobię dużą podmianę i spróbujemy zastartować to nawożenie jeszcze raz, troszkę wyrównać parametry, bo mam wrażenie, że coś tu się zadziało. Rosną, ale nie tak, jakbym chciał. Więc tu czeka mnie jeszcze lekka walka ze stabilizacją i zrobieniem tego tak, jakbym chciał. 720, podobna sytuacja, tylko tam jest tydzień rosną, tydzień nie rosną. Bez względu na to, w jakim odstępach, jak duże robię, czy małe robię podmiany. Tam też coś się nie może dograć, ale nie jest źle, wygląda całkiem przyzwoicie, w każdym razie nie wygląda inaczej niż ostatnio. Ale ma taki system start-stop, jeśli chodzi o wzrost roślin, słuchajcie. No i co? Największy problem to ziemiojady się okazuje. Zaczynają nam skubańce kopać i obawiam się, że akwarium też będzie do przeróbki. W 1100 standardowo czanki w pełni wybudzone. Co rano wchodzimy do pracy, siedzą pod szybą, jest daj, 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 daj więcej. Przy okazji dzięki za komentarz. Ja wiem, że można hodować dendrobeny, tylko u mnie tej dendrobeny idzie kilogram tygodniowo. I kurczę, no powiem szczerze, nie bardzo sobie wyobrażam, żebym ja taki kilogram robaka miał czas wydłubywać. I jaki to kompostownik miałby być. Miałbym taki problem z jego umiejscowieniem. Nie ma na to czasu, że tak powiem, mówiąc krótko i po męsku, ale lubią. Alkolomprologusy, polypterusy, przepraszam, widzicie, stare nawyki, polypterusy bardzo lubią dendrobenkę, no czany to oczywiście jak najbardziej, zresztą czekoladowe i ziemiojady też nie narzekają. Także czanki, no co, no i tam przede wszystkim rośliny ruszyły zdecydowanie lepiej niż w tych baniakach. Muszę Wam też nagrać to wszystko. Na pewno widać tam zdecydowany progres od momentu tego powstania zbiornika. Zdzicha już prawie nie widać.
ku uciesze niektórych, ku smutkowi innych. Co tam u nas? No tyle na dziś, słuchajcie, dzieje się w tych akwariach. No, ja wielu rzeczy nie nagrywam, bo nie mam na to czasu. Mógłbym robić tak naprawdę <laughs> filmy ze wszystkiego, co tutaj się dzieje, z wynoszenia, przestawiania. Ten baniak podnosiliśmy, pamiętacie, to był stolik taki, myśmy go opróżnili wodę do poziomu pół centymetra nad żwirkiem, tak żeby krewetki miały po prostu jeszcze wodę. No i we dwóch z tym żwirem, ze wszystkim, tak jak widzicie, podnieśliśmy je do góry bez niczego. Nie pękło, troszkę się obawiałem, czy się nie złamie, ale nie, jak najbardziej sobie z tą ziemią, z tym bazaltem poradziliśmy z Pawłem. Dzięki Ci, Pawełku, to jest mój przyjaciel, kolega z pracy, z którym no nie jedno akwarium razem żeśmy dźwigali nie z takich miejsc, łącznie z 1440, z wyciąganiem 300 tam z dziury. Oj, było z Pawłem, było dźwigania, no ale z nim się nie boję tego robić, wiem, że nie puści, jak i ja. <laughs>
Może, a te beczki masz pełne?
Tak, ale ja sobie ogarnę zaraz.
No, żeby ci było, żeby się nie potknął tam, wiesz. Bo jak się tam woda wyleje, to pół biedy, kurwa.
Czekaj, żebyśmy przymierzyli.
Ole, ole.
Zesramy. Dwie trzeba wziąć. Znaczy tak naprawdę można dać jedną.
Mi się tak wydaje, że jedno, bo tam długiej i tak będzie na końcu.
A na środku jest i tak zbrojony.
No, a bo wymierzyłeś ze spłytu.
Tylko musimy sobie dać do mnie, bo to jest nie... No to jest centymetr, kurwa, kurwa. Paweł, wysuń sobie tak, żeby ci było wygodnie.
I ja to czekaj chwilę. Jeszcze tylko z tą gąbką trzeba by było wziąć, nie?
No dobrze by było. Czekaj, wiesz co, ja sobie pierdolę do kąteczkę potem.
No, więc to chodź dalej.
Nie, tamte mi nie będzie przeszkadzać. Ale tam mi będzie przeszkadzać.
Ale on nie ma wejść, tak?
Ale ja tu nie mam jak bardzo.
A to poczekaj, to zaraz przesuniemy już, poczekaj.
Żebyśmy sobie, wiesz, to dalej, żeby tutaj było, nie?
Dobra.
To dalej, nie? Żeby tobie znowu to nie przeszkadzało.
No po co takie rzeczy?
A kurwa, trzeba powiększyć ten fiszun, bo to dać spokój.
No zaraz, kurwa, daj mieszkanie to.
Przecież staramy się.
Kurwa, to za długo kombinujemy. O,
Uważaj na półkę. Żebyś sobie mnie zajebał, bo raz, dwa razy...
to całą chuj.
Aha, też tak mówiłem, dopóki nie zajebałem.
Ze stołem całym się nie?
Tylko kiedy?
No.
Aż masz chujowo.
Anka, pokaż tej płyty.
Płytę. Spokojnie, to już nawet możemy postawić Paweł już Stawiaj sobie.
No dobra, no to. Dawaj jeszcze jedno.
Uważaj palce.
Już palcami.
Puściłeś z jednej strony?
No. No.
To ja z drugiej. No i teraz to możemy...
Teraz tak, do mnie trzeba dosunąć.
Tak.
Ja płytę trzymam, a ty słuchaj do mnie akwarium.
Akwarium do ciebie?
Tak.
Dobra.
Według mnie to jest idealne.
O.
O, teraz to jest... O.
Nie, no dobrze, bo tu nie patrz na gąbkę.
No ja nie patrzę na gąbkę, tylko na płytę.
No bo gąbka też jest krzywa. No dobra, teraz tak, to waży 3,5 kilo, a nie, nie.
O. No, mówiłem na tego biegu, żeby się w głowę nie pierdolił.
Wiedział, że to kurwa ryj. A u ciebie wystaje trochę z akwarium?
Nie, można domknąć.
Tutaj jest, no. Ten rogiem wystaje.
Ale to ono nie przeszkadza, że tam wystaje.
Tu na równiku i na niku.
To w ogóle nie przeszkadza, duże też nie wchodzą.
I mi się też wydaje.
Tu stały w ogóle, kurwa. To by nie plus.
Chodź, Ania, wyjdź, nie ma nic dla ciebie.
No, to ci dupę nie da.
Czemu?
Czemu?
Bo jak teraz trzeba by terrarium, jak chcesz na dole, to wsadzić teraz przez drzwi górą jakoś, bo później nie wstanę.
Tędy musieliście być sobie jakiś
No.
Myślałem, dopiero pozbieram, bo tak to bym wcześniej to zrobił.
Bo już mnie denerwuje. Zobacz, to.
Też troszeczkę możecie sobie przesunąć. Jakbyście troszkę sobie przesunęli w tą stronę, to terrarium będzie wam lepiej widać.
Ania, pomóż. Nie machaj łapami, kurwa.
Nie, ale terrarium będzie wam lepiej.
Tak. Ty tutaj nie rządź.
Dyrektorze, uważaj na półkę.
Bo jesteś sok, to od razu wymieć sam, bo później już nic nie zrobisz, bo jak to...
Tutaj na fotel, ja później będę sprzątał. Bo chodzi o to, że no tak!
Kurwa, kiedy ty tu nie sprzątasz, ty?
Czekaj, czy ja je wsunę później.
Wiemy je jak najdalej, tak żeby można było to terrarium wsunąć. Wiesz, o co chodzi?
Ale troszkę przesunąć, nie?
Ale przesunąć, żebyśmy nie musieli tego...
Idź zamiatanie.
Wiesz, no pójdzie, kurwa, poczekaj. Przesunąć to jest nie problem.
Już nie wsuwajcie, bo wam terrarium nie wejdzie.
No, poczekaj.
No to pod kątem trzeba zrobić. Płytę tą małą teraz.
Bronia.
To bardziej ułożone. No, prawie nie było. Weź jeszcze coś, żeby tu bo ona się tutaj zawadza też.
Czekaj, tylko czekaj, mam obcinaczki dziś. Mamy.
Masz?
Dziś mamy. Poczekaj. Dziś na pewno mam.
No przecież pierdolone, jak tak to pęka, kurwa.
Masz ten.
Ja. No. Masz na równo tam?
Jest gitara.
Nie. No i znowu.
Ja pierdolę.
I znowu sprzątanie.
Dawaj te
Kurwa, ty, ile razy już te terrarium przewróciłem?
Kurwa, nie, deski nie będziemy brali. Deski. Już do zżygania panu.
<laughs>
Ale gorzej i tak coś czuję, że to
Ciekawe, czy wam deski się da kupić, się nie
nie jest docelowe miejsce.
Da się.
przykleił do niego.
Nie przykleił się, bo deska jest przesunięta, to się nie przyklei.
Dobra,
A wy musicie z nim wyjść, bo podkręcić.
Co?
Strony.
A po co? Od tamtej strony też ładnie wygląda. Aj, to ty się nie martw.
dobra.
Że moglibyśmy sobie nim wyjść w ogóle z tą deską, bo zobacz.
Wiesz co?
Później może jakoś ściągnąć go.
Ale... No możemy, no ale to jak?
A później odwrócić się i przesunąć z deski na to, wiesz o co chodzi? Masz?
Nie,
Jest to ostatnie to z tą deską.
ale tylko wiesz co?
No dobra.
Ja mogę sobie postawić bez deski.
Możesz.
Bo tu mam chuj.
Ale nie, bo chodzi o to, że ja nie wiem, czy tam kamyków nie ma, a nie mam żadnej gąbki. Teraz jak zaczniemy przesuwać pierdolnie na kamyku i będzie większy problem.
Aha. Czekaj. Czekaj, stanę na razie na samym akwarium.
No. Trzymaj tylko tam płytę, żeby się nie przesunęła, to ja to przesunę.
Poczekaj, czekaj. Ja muszę złapać z tej strony tak palci. No, widzisz?
Teraz będziecie musieli terrarium przesunąć trochę na tą deskę.
Dobra, poczekaj, Jarek. Ja uniosę trochę to akwarium.
No.
A ty tą samą deskę może dasz radę, albo nie.
Do mnie.
O!
Trzymaj deskę.
Przesunęło się jeszcze.
Dawajcie terrarium do mnie.
Było.
Do mnie w ogóle, jeszcze, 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 do
Jeszcze?
Jeszcze?
końca.
Uwaga.
Dlatego, że tam damy małe.
Do końca, tak?
Do mnie. Dawaj, dawaj.
O, się stało.
Dobra, jeszcze troszeczkę. Dobra, teraz ja muszę bezpiecznie zrobić.
Jest, widzisz?
Jest git, ja sobie tu zaraz to ustawiam, jest zajebiście.
Kurwa, kawałek tej brakuje tej płyty jebanej.
Ale mamy jakąś deskę też w warsztacie.
Ale mamy styropian i ja położę.
Wiesz, o co chodzi?
Jest iście zajebiście. To ja będę, wiesz, jeszcze tu kręcił.
A ja mam dwie lewe.
Poczekaj, o.
To wyszło.
Bo jak nie wyschnie, to będzie kurwa zaraz po całej robocie.
O jedna próbeczka mi zdechła olbrzymia.
Ale ja będę swoje małe łapać, bo są kurwa w tym.
Czym?
Coś mi spadło w beczkach. Suwaj, nie dźwigaj. Chuj tą podłogę. O, już.
Kurwa, łatwo ci powiedzieć. Właśnie tu się tam poradzę tylko.
Weź.
Już dołem to pchać wam?
Poczekaj.
O, bo na te gniazdko muszę uważać. Wiesz co, Alek, może teraz dopchniemy to do...
Możemy do mnie trochę, wiesz, nie musi być.
Nie, możemy... Nie. Bo tu masz jedno
No, ja bym minął, znaczy gniazdko, o tak jak teraz.
ale dosuwasz, czy tak jak tam? A nie, bo potem nie będziesz miał dostępu, ty.
Nie, ja bym...
No, tylko tak.
To raz.
To możemy dosunąć do ściany.
Do ściany, tylko do ściany, Pawełku. Mijając gniazdko. Też tam tamten tak był.
Czekaj, bo tutaj tak słabie, to będzie chuj, nie?
No wiem, że masz ciężko.
Nie wiem, co to tam.
Nie wiem, ja też nie może być późno, ale nie gniazdko.
Jakiś kamyczek pewnie pod nogą.
No, no do ściany jeszcze trzeba, tylko się...
Bo jeszcze możemy dosunąć, jak chcesz. No.
Może dołem się zaprzeć.
Poczekaj, Paweł, ja zrobię to. Patrz tylko, czy wiesz to.
Ja cię położę. O, bo dalej nie pójdzie, bo przewód jest, nie? Centymetr trzeba.
No, trzeba zostawić.
Tak, ja to przytrzymam.
No kurwa ma. Anka, pamiętaj, że masz kalendarz tylko do 20 kwietnia.
I tu można wtedy postawić fotel. Jest więcej miejsca.
No pewnie.
I te terraria wszystko będzie w końcu na jednym stronie, a nie tak tam pod spodem, tu pod spodem, tu i...
No. Właśnie obczep.
No a tutaj to są musisz to jednak zabudować. Nie? Jakoś tak kurwa.
No jest, dopóki ja się tu grzebię ciągle, to chuj tam.
Ale nie.
Ale jak będzie finalnie już nowy, to będzie zabudowane. Ja to póki ja ciągle przestawiam, no zobacz. Dopóki to nie wiesz, nie
Ja mówię, wstawcie, a on zga.
I to jak sąsiedzi.
Kawał silnego chłopa i kawał przyjaciela przede wszystkim. To tak przy okazji, słuchajcie. Szafki stoją trochę krzywo, bo oczywiście sam jakby był centymetr tam, to by było idealne, ale jest pół milimetra zabrakło, żeby stały prosto. No ale ślepy nie zauważy, mądry zrozumie, głupiemu nie wytłumaczysz, mówiąc krótko. Więc to tam wiecie, takie problemy to nie są problemy. No kurczę, mam nadzieję, że tutaj te rośliny ruszą. Dwa, przyznaję, MB Fishtank chyba mi pisał, że będziemy żałować brzanek Schweinfelda. Troszkę żałujemy, to znaczy tak żałujemy i nie żałujemy. Jest to piękna ryba, cudownie pływa w tej swojej mini ławicy, ależ ile ona tu robi też bałaganu, to wam powiem. No i żre. Nakarmić u nas polypterusy to jest, to najpierw one muszą się najeść. Dopiero jak one się najedzą, to można spróbować nakarmić jakiekolwiek inne ryby, co nie jest wcale takie proste. I tej dendrobeny, a właśnie, one potrafią zjeść ćwiarę, czyli ze 200 gram naraz. I to, co wam ostatnio opowiadałem, zaje fajne są później odchody, można się wystraszyć. No chyba tyle, nie będę przedłużał, słuchajcie, nie będę gadał wam jakichś niepotrzebnych głupot. Bardzo mi miło, że z nami jesteście. Bardzo mi miło, że mnie poznajecie gdzieś tam po tych sklepach, po tych wystawach. Powiem wam, że to trochę czasami się krępuję, ale wy się nie krępujcie, podchodźcie śmiało. To może ja przestanę być taki dzikus i tyle. To bardziej ja nie chcę wam przeszkadzać, zawracać dupy i może tak to należy traktować. Natomiast każde takie spotkanie i każda taka rozmowa, jak chociażby w Neonie, bardzo, bardzo pozytywnie na mnie wpływa. Bardzo wam, kochani, dziękuję. Pozdrawiam was serdecznie, życzę wam spokojnej, udanej niedzieli, życzę wam wszystkiego dobrego, zdrowia przede wszystkim, bo to najważniejsze, bez zdrowia nie można przy tym wszystkim chodzić. Więc to, kochani, pamiętajcie. Tego wam życzę. Wam i waszym rodzinom i waszym najbliższym. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Hejka!